Siemano mordeczki, to ja, Uczeń Cebuli, a to kolejny odcinek na moim drugim kanale. I w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o filmie pod tytułem... Czekajcie. Nareszcie jakaś praca dla mnie. Dobra. To jednak porozmawiamy sobie kiedy indziej o tym filmie, bo dzisiaj idę do roboty. No. Pa! Ta maska jest niewygodna. No, jak już powiedziałem, będziemy dzisiaj mówić o filmie Halloween, który zapoczątkował serię Halloween, bo niedługo zbliża się święto Halloween. No, niestety u nas w kraju nie można już obchodzić tego święta, więc trochę słabo, ale przynajmniej na YouTubie jeszcze nikt tego nie zabronił, więc no. <clears throat> No. To tak, film jest, jak powiedziałem, z 1978 roku, więc no trochę swoich lat już ma, nie? Ile? 42? Tak, tak. Tak, film ma już 42 lata na karku, więc no jest już dość leciwy i mógł się <laughs> dość mocno zestarzyć, tak? Czekajcie, zapalę światło, bo i mój film się... Ała. Kurde. Nie przewidziałem tego. No. W każdym razie. Film opowiada o mordercy Michaelu Myersie, jak pewnie każdy z was wie, bo to jest dość znany morderca. Jak nie najbardziej znany morderca horrorowy, no to przynajmniej jeden z najbardziej znanych. No. Jest to na pewno taki pierwszy tak znany morderca horrorowy, no bo raczej Leatherface czy... W sumie nie wiem, kto jeszcze był przed Michaelem. No, tylko Leatherface chyba, więc no to nie jest zbytnio znany morderca. Muszę powiedzieć, że tą serię dopiero niedawno obejrzałem tylko pierwsze 6 filmów z tej serii Halloween, więc też nie jestem może jakimś kompetentnym człowiekiem do robienia recenzji tych filmów, ale pierwszą część znam bardzo dobrze. Obejrzałem ją aż 2 razy. To już jest po prostu maksimum, więcej się tego nie da obejrzeć. Chociaż muszę powiedzieć, że jest to bardzo dobry film jak na swoje czasy. Naprawdę, moim zdaniem zestarzał się o wiele lepiej niż się zestarzały na przykład Gwiezdne Wojny, które kocham z tego samego okresu, no bo to jest tylko rok różnicy, więc no. <clears throat> Ale to mówiąc, muszę powiedzieć, że ten film Jest dość przewidywalny już jak na nasze standardy, no bo u nas, w naszych czasach to już ten film jest dość archaiczny przez to, że wszystkie te wątki, które są w tym filmie, milczący morderca chodzący tak wolno, że nie wiadomo jakim cudem ktokolwiek mu ucieka, bo moim zdaniem takiego mordercę to nawet nie wiem co jest na tyle wolne, nie wiem, nawet ślimak by wyprzedził mordercę w slasherach. Bo trzeba pamiętać, że Halloween to jest slasher. Czekajcie, odsunę się, żeby było mnie lepiej widać. No, Halloween to jest slasher. Pierwszy slasher, chociaż tutaj trwają cały czas kłótnie, no bo pierwszym slasherem była Psychoza, ale wszyscy się zastanawiają, czy nie Texas Chainsaw Massacre, czy na przykład Black Christmas. Więc to jest po prostu... Ja się tutaj nie będę zagłębiał. Jedyne co można powiedzieć na 100% to, że jak Psychoza jest dziadkiem gatunku slasherów, czyli podgatunku horrorów, tak Halloween jest ojcem slasherów. Więc no. <clears throat> I wszystkie wątki, które są w tym filmie, się powtarzały, były parodiowane już. W dzisiejszych czasach to już wszystko było przerobione ze slasherów. Więc tak. No. Ale mówiąc to, muszę też powiedzieć, że film jest moim zdaniem jednym z lepszych filmów, jakie kiedykolwiek widziałem ogólnie. Ta powolna atmosfera wielu ludzi może wynudzić i oglądając ten film miałem pewne momenty, że chciałem już, żeby coś się działo, a się nic nie działo. Co ostatecznie wychodzi moim zdaniem na plus tego filmu, bo takie powolne budowanie tempa jest o wiele lepsze niż po prostu nawalanie slasherami tymi jumpscarami po ekranie. Czekajcie, spróbuję was oślepić. Działa? Może działa, dobra. No. Nie? Jak komuś się nie podobają moje filmy, to proszę tego nie pisać w komentarzach, bo może się to skończyć bardzo dla was źle. No, <laughs> tak. W każdym razie. Film opowiada historię uciekającego z psychiatryka Michaela Myersa, który 10 lat wcześniej, przed akcją tego filmu, to jest nam pokazane na początku tego filmu, zabija swoją siostrę. Konkretnie Judith Myers, tak? Tak miała na imię? Judith chyba, tak. No. I po morderstwie swojej siostry trafia do psychiatryka, gdzie jest leczony przez doktora Sama Loomisa. I cały początek tego filmu już po tym morderstwie to jest właśnie Loomis jedzie do tego psychiatryka, bo mają chyba Michaela przenieść gdzieś. W każdym razie nie, i słyszymy, jak Loomis mówi, że Michael to jest czyste zło i po prostu chyba nie wiem, ale chyba to właśnie w tym filmie padło zdanie, że Loomis nie wie właściwie, dlaczego Michael jeszcze żyje. Nie? Ale tak.
Ale duszę się. Ja już zapomniałem, jak w tej masce było okropnie. No. W każdym razie słuchamy tego, jak to Michael jest taką złą postacią, a później po prostu bez ceregieli ucieka i to jest najgłupsza ucieczka chyba w jakimkolwiek filmie, nie? To jest po prostu okropnie głupie. Chętnie bym wam pokazał tą scenę, ale nie chce mi się montować. Chyba że wam gdzieś tutaj leci, ale nie jestem pewien. No w każdym razie scena jego ucieczki jest bardzo głupia. No i to jest po prostu zasługuje sobie na klap klap. Nie źle walnąłem, ale okej. No. <clears throat> Potem właśnie to jest jeden z nielicznych slasherów, kiedy to nie bohaterowie pchają się gdzieś, gdzie kiedyś stało się coś strasznego, tak jak na przykład w Piątku 13, gdzie bohaterowie sami wyjeżdżają nad jezioro, gdzie kiedyś ktoś został zamordowany. Nie. Tutaj to zło, czyli Michael, przyjeżdża w miarę w bezpieczne miejsce, czyli na ulicę pięknego miasteczka Haddonfield w stanie Illinois. Tak? Tak chyba to było, no. W każdym razie główną bohaterką tego filmu jest Laurie Strode, która jest takim w sumie dość nieciekawym bohaterem. Jakby o wiele bardziej interesowało mnie to, co się dzieje z Michaelem, niż z Laurie. Aczkolwiek no da się tą postać na pewno da się polubić. Ale nie mówię, że będzie po tym jednym filmie waszą ulubioną postacią, albo jedną z waszych ulubionych. Nawet w horrorach, gdzie i tak to jest w ogóle klasyczne chyba dla horrorów. No to jest klasyczne dla horrorów ogólnie, że nie mamy się utożsamiać z bohaterami, co jest moim zdaniem głupie, bo najważniejsze w horrorach powinno być, że powinniśmy się utożsamiać z bohaterami tych horrorów, żeby współczuć im, kiedy morderca ich morduje. Co moim zdaniem świetnie pokazał film W lesie dziś nie zaśnie nikt, gdzie jak Julek został zamordowany, to po prostu ja już wewnętrznie umierałem razem z nim, bo to była wspaniała postać. Ale no. Jezu święty. Czekajcie sobie, odetnę troszkę. No. Teraz wyglądam jeszcze gorzej, ale okej. Okay. No. Dalej co się dzieje, no. Poznajemy tą Laurie, ona jest ogólnie opiekunką, mamy kilka takich klasycznych scenek, które już były parodiowane mnóstwo razy, nawet przez tą serię.
I wszystko dzieje się oczywiście w noc tytułowego święta Halloween, kiedy to Michael kiedy przyjeżdża, obserwuje Laurie, jeszcze wtedy nie wiemy, dlaczego ją obserwuje i w nowej linii czasowej, czyli w tej, której są tylko filmy Halloween Johna Carpentera, ten, który dzisiaj recenzujemy i to sprzed 2 lat Halloween Davida Gordona Greena, to tam nie wiemy, dlaczego Michael uwziął się na Laurie, ale niedługo mamy zamiar zrecenzować Halloween 2 i tam się dowiemy, dlaczego w innych liniach czasowych tej serii, bo ta seria ma mnóstwo linii czasowych, normalnie jak X-Men, dlaczego w tych innych liniach Michael uwziął się na Laurie. Pewnie większość z Was i tak wie dlaczego, ale po prostu nie będę tego mówił, bo w tym filmie to zdanie nie pada. No. W każdym razie Laurie jest opiekunką do dzieci, a jej koleżanki są archetypem zwykłej zdziry, które po prostu chcą oddać te dzieci, bo one też są opiekunkami, przynajmniej jedna z nich oddaje swoje dziecko, którym ona się opiekowała, pod opiekę Laurie, a sama chce jechać do swojego chłopaka, ale ostatecznie nie jedzie, bo Michael ją dopada. I to jest bardzo piękna scena, bardzo mi się podobała. No. I ostatecznie przechodzimy oczywiście do pojedynku między Laurie a Michaelem, gdzie Michael najpierw, z tego co pamiętam, to on spada ze schodów, tylko nie wiem, czy to w tej części, ale chyba tak. On w wielu częściach spadał ze schodów, ale no, spada ze schodów, zostaje dźgnięty wieszakiem, co <laughs> jest w ogóle super, nie? I na koniec zostaje postrzelony 6 razy. I spada z drugiego piętra. I przeżywa i ucieka. Więc jakby tym się kończy film, że Michael ucieka. Nie? Co jest <laughs> wspaniałe. No. Na pewno dobrym aktorem jest tutaj Donald, nie będę wymawiał jego nazwiska, bo cały czas mi się myli, więc no, mówię o aktorze, który grał Sama Loomisa. To jest wspaniały aktor i moim zdaniem w całej tej serii on zapisał się złotymi nićmi dla tej serii i on jest po prostu... Filmy bez niego były słabe. Ja obejrzałem tylko jeden film, gdzie nie było Loomisa i on był po prostu moim zdaniem najgorszym filmem w całej serii. Bo on nie miał nic w sobie z tej serii, więc Loomis, tak samo jak i Michael, są duchem tej serii i jakby bez Loomisa nie ma dobrego filmu z serii Halloween. Znaczy no, ten aktor zginął na etapie kręcenia szóstej części, więc w kolejnych częściach już się nie pojawia doktor Loomis i nie wiem, jakie wyszły kolejne części, no. Więc tak. No, ale doktor Loomis jest wspaniałą postacią, Michael jest wspaniałą postacią, zresztą w pierwszej części jeszcze w napisach, pamiętam, był napis The Shape, więc tak powinno się mówić na Michaela. No.
Jamie Lee Curtis jest wspaniałą aktorką, która jeszcze w pierwszej części, jak mówię, nie zacząłem z nią sympatyzować, ale już w drugiej zaczęła być prominentną postacią, a w kolejnych częściach się już nie pojawiała do szóstki. Dopiero w H2O, jak ten film lubię nazywać, czyli Halloween 20 Years Later, tak się nazywa ten film chyba. Dopiero wtedy się pojawia Jamie Lee Curtis i tam nie wiem, jak go zagrała, bo <laughs> nie oglądałem tego filmu jeszcze. No, w każdym razie ten film moim zdaniem zasłużył sobie na ocenę 8 na 10, aczkolwiek nie mówię, że gdybym oglądał ten film kiedyś, wywarłby na mnie na pewno większe wrażenie, <clears throat> ponieważ to jest też powód tego, że ja już dzisiaj oglądałem mnóstwo horrorów, które już mnie tak przyzwyczaiły i <laughs> no jakby ja często na tym filmie się śmiałem po prostu, ale też bałem się o bohaterów. Mimo że z nimi nie sympatyzowałem, to się bałem o tych bohaterów, bo po prostu jakoś to John Carpenter zrobił, że jednak bałem się o tych bohaterów, co im Michael zrobi. No. Dlatego moim zdaniem tego filmu tą słabą stroną jest właśnie to, że on zapoczątkował to wszystko i kiedy ten film wychodził, to wszystko było innowacyjne, bo jeszcze wtedy tego nie było, ale dzisiaj już to jest archaizm i to już jest po prostu nudne. Ale tak, no. Więc mówię, że ta ocena mogłaby być wyższa jeszcze parę lat temu, teraz jest taka. Może za parę lat i byłaby na przykład wyższa, ale nie wiem, no. Więc tak. Mogę chyba powiedzieć, że do zobaczenia, trzymajcie się i cześć, a ja zdejmuję tą maskę.